Dzień dobry, dzisiaj Cieńków, sobota, minus osiem stopni. Jak widać za mną śniegu troszeczkę dosypało, więc dzisiaj warunki powinny być znakomite do jazdy na nartach, także zapraszam do oglądania. Tak się to prezentuje tutaj z Cieńkowa. Dookoła mrozik trzyma, jak widać po drzewach śniegu dosypało. Ostatnio jak tutaj byłem, to na tej polanie nie było w ogóle śniegu, ogólnie nie było śniegu, mało. Teraz dosypało troszeczkę takiego naturalnego i dookoła mamy, można powiedzieć, fajną zimę. Minus osiem stopni, więc ten stok dzisiaj powinien bardzo fajnie trzymać. Zresztą już się przejechałem jeden zjazd i widzę, że jest bardzo dobrze dzisiaj. Jest sztruksik, więc nie ma co narzekać. O, teraz lepiej widać przy słoneczku. Dzisiaj stok powinien fajnie trzymać długo. Widzę, że dosypali troszeczkę, bo tutaj się zrobiła taka lekka zaspa. Także śniegu mają wystarczająco, także może do końca marca pojeździmy. Dobrze, dostępne trasy dzisiaj. Jedyneczka tutaj ostrawo na początku, więc jak ktoś się uczy jeździć, to średnio. Później wypłaszczenie, znowu lekko ostrawo i na końcu płasko do końca. Tutaj mamy trasę czwórkę. Ona tutaj zakręca, jedzie tutaj, tutaj, tutaj i łączy się z jedynką. Czy tam nawet z dwójką, bo tutaj jeszcze leci dwójeczka. Kiedyś można było gdzieś tutaj jeszcze zjechać na orczyk. Aktualnie gdzieś tam naśnieżają, coś może jeszcze otworzą, bo ma w przyszłym tygodniu mrozić dość ostro. No tutaj jest piątka, która jest zamknięta. Tak jak piszę, tutaj trasa zamknięta. Pogoda dzisiaj ładna, a ta trasa tutaj piąteczka szła. Ona nie jest naśnieżana i nie pamiętam, czy by kiedyś była otwarta, może parę lat temu. Aktualnie dookoła przyjemna pogoda się robi, troszkę cieplej już, bo słoneczko wyszło. Mamy gdzieś tak około czterech stopni na minusie. Dzisiaj fajnie.
Tam mamy klepki. Też ludzie jeżdżą dzisiaj. Fajnie jest. Także weekend będzie udany. I tak się jeździ na Cienkowie przy niedzieli, że tak powiem. Proszę zobaczyć, kanapy połowa pustych. Mamy godzinę w pół do dziesiątej. Ludzi pustka dzisiaj. Słoneczko świeci. Sztruksik jeszcze trzyma gdzieś tam miejscami. No nic, tylko jeździć. Tutaj na klepkach o dziwo też tak z góry patrzyłem. Mało ludzi nawet jest. Coś dzisiaj ta niedziela dopisała, że tak powiem. Tutaj wyjeżdżała ta trasa, e, ta piątka, tylko ona jest nienaśnieżana, a szkoda. No i co tu dużo gadać o Cienkowie, jeśli chodzi o narty w weekend, no to tylko na Cieńków, bo praktycznie jeździmy bez kolejek i wjeżdżamy od razu do bramek. Jeśli chodzi o dni takie robocze, od poniedziałku do piątku, no to tak samo bez kolejek praktycznie jeździmy. No i tutaj mamy jedyneczkę, bardziej stromo w tym miejscu, potem wyrównanie i końcóweczka w miarę równa. Tutaj dwójeczka i łączy się z czwórką. Ten odcinek tutaj jest taki najgorszy. No w sumie tutaj też nie jest zbyt płasko. A jak tam klepki na godzinę jedenastą. No tak się to prezentuje wszystko. Troszeczkę ludzi przybyło o tej godzinie, bo powstawali. Słoneczko zaszło, jak widać, i już nie jest tak fajnie, jak było.
No i końcóweczka. Pogoda troszeczkę się popsuła, jak widać za mną, ale już powoli dwunasta dochodzi, także dzisiaj koniec jeżdżenia. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.